Córciu, spakowałam ci na wycieczkę czekoladę i żelki.
Nie będzie bułki z kotletem? Patrz, ile uczniów. A co jeżeli ktoś zajmie nam pokój z katechetką?
Wtedy zaprosimy ją do naszego namiotu na wieczorny pacierz.
Elo, czemu siedzisz w swetrze na plaży?
Mama nie pozwala mi się opalać. Idziecie z nami poszukać jakichś rzadkich gatunków ptaków?
W sensie PJ'a i Spiroła?
Wow, myślałam, że chodziło wam raczej o hełmiatkę i szczudłaka.
Ale te wasze to są chyba jeszcze jakieś rzadsze.
A macie chociaż apkę?
Wow, to wyszła już jakaś apka dla ornitologów? Kochani, co teraz dla was zagrać?
Gagani!
Aleksandro, sprawdź proszę chwyty w śpiewniku.
Ależ oczywiście.
Dzieci, macie teraz czas wolny.
Tak!
Skandal! Nie za to płaciła moja babunia.
Patrz, Ola, tam jest konopia indyjska. Weźmy ją i ususzmy.
A może chcesz ją jeszcze wstrzykiwać, co? Z kim ja się zadaję?
Co ty, z byka spadłaś? To miało być do mojego zielnika!
Ja to zadłużyłam się w tym Wawrzyńcu.
Może czas wyrwać mu włosa i sprawdzić, czy molekularnie do siebie pasujecie.
Już mam! Obcięłam mu jak gram w sudoku. Ty zostajesz na czatach.
Ale...
Czy masz to, o co cię prosiłam?
Mam. Myślałeś, że zawiodę? Jakby co, to nigdy się nie widziałyśmy. Pa, pa!
Aleksandro, otwieraj przecież z marchwi. Właśnie się dowiedziałam, że otrzymałam odznakę królowej na ogólnopolskim forum dla szachistów.
Tak? A ja jestem top 1 na kurniku w tym tygodniu. Hej, czy ty to widzisz? Dziewczyny z naszej klasy chodzą w krótkich spodenkach przy chłopakach.
Co za wywłoki.
Hej, możemy porozmawiać w cztery oczy?
No siema. Dupy. Zostawcie nas na chwilę. Mordo, bądź dla niej chamski. Niech myśli, że jej nie lubisz.
Ej, dzisiaj zielona noc, co robimy?
Może podmienimy tomik poezji Słowackiego na Mickiewicza? O, cześć Wawrzyniec. Chciałbyś ze mną pooglądać sumy albo je poobliczać?
Nie, spadł! Chyba ją wyrwałem.
Jeżeli podobał wam się film, zostawcie łapkę w górę, a jeżeli będzie 500 000 subskrypcji, to wyciągnę Nadię z jeziora. Więc klikajcie gdzieś tu.